Dzień dobry. Jestem już w Sarajewie. Udało mi się ogarnąć hostel, ponieważ <laughs> miałem niesamowicie głupkowatą przygodę. Mianowicie hostel, który zarezerwowałem 2 dni temu przez Agodę, okazało się, że po prostu nie istnieje. Poszedłem w miejsce, gdzie jest podany adres, gdzie jest zaznaczony na mapie i pytam się ludzi o ten hostel, a ludzie mówią, ale hostel jest zamknięty od kilku lat. <laughs> Także takie buty. No i poszedłem do innego, który pamiętałem, gdzie jest na mapie i facet specjalnie dla mnie udało mu się znaleźć miejsce, więc jest dobrze. Jaka klatka schodowa. Nie, ale ogólnie miasto wygląda bardzo przyjaźnie. Takie <laughs> architektonicznie to wygląda jak na przykład Wiedeń czy Kraków i tak dalej, i tak dalej. Najfajniejsze jest to, że do sceny koncertowej, którą właśnie rozkładają w samym centrum miasta, mam stąd no 300 metrów, żeby nie skłamać. <laughs> Także mega fajnie. O, więc chodźmy na Stare Miasto, na Berszaciję.
Witam, moi drodzy, z samego centrum Sarajewa. Jesteśmy na Baszczarszii, czyli centrum Starego Miasta. To tutaj odbywa się właśnie cały handel. Jest to, można powiedzieć, taki market, bazar. Tutaj nadal pracują rzemieślnicy, którzy ręcznie wyrabiają swoje produkty. To nie są, moi drodzy, krupówki. Zaraz może znajdziemy jakiegoś właśnie rzemieślnika, który ręcznie wyrabia różne przedmioty, naczynia z metalu, elementy drewniane i tak dalej, i tak dalej. Tutaj za mną znajduje się fontanna. Fontanna to tutaj nie jest coś, z czym nam się kojarzy, z tryskającą do góry wodą. To jest fontanna, która ma kilkaset lat i została wybudowana przez Turków. Do niej doprowadzana woda była akweduktami z gór. Piękna, czysta, ożywcza woda. Dzisiaj oczywiście woda tutaj płynie z wodociągów, ale woda w wodociągach jest nadal pobierana w górach otaczających miasto. Przejdźmy się teraz po Baszczarszii. Niestety nie mogę wam przekazać zapachów, które tutaj się w powietrzu unoszą, a są one naprawdę niesamowite. <laughs> Ola. O, tutaj słychać, pan robi coś. O, Dobry dzień. Wow. It's beautiful.
To je ručno rađeno. Handmade.
Handmade. Everything here you doing.
Yeah. Yes.
It's beautiful.
I with my family. Complete my family work with me.
Okay.
And this is important. And this shop is UNESCO shop.
Okay.
I'm UNESCO artist.
Wow.
UNESCO certificate.
It's wonderful. Yeah. And how long you have, you know?
This about 10 hours.
10 hours for one thing.
Yes.
Okay.
You is from Poland.
From Poland. Polska. Da. Okay. Thank you.
Thank you. Bye.
Goodbye.
Bye.
Hej. Także jak przed chwilą sami mogliście zobaczyć, pan własnoręcznie wyrabia te z miedzi i nie tylko z miedzi, różne przedmioty. Na taką jedną, zapomniałem, jak się nazywa, nazwijmy to kafetierą, jak powiedział, potrzeba 10 godzin. Stąd cena, kosztuje to no 40 euro, czyli jak na własnoręczną robotę, którą wykonuje się z dziada, pradziada, to chyba nie aż tak dużo. Excuse me. Także jestem zadowolony, że udało mi się to pokazać. Chodźmy więc dalej, ale może w tamtą stronę, bo tam już wyjdziemy z Baszczarczii. Moi drodzy, tutejsze wyroby mają cieszyć nie tylko podniebienie, ale i oko. Dlatego w całym dawnym tureckim świecie wszystkie te słodycze są właśnie tak niesamowicie kolorowe. To co? Chyba się skusimy na coś i wejdę do środka. Tak więc, moi drodzy, no nie mogłem się oprzeć pokusie i o, jakże to pięknie pachnie. Ewidentnie jest to wafel nadziany orzechami i figami. Skosztujmy więc. No, naprawdę muszę przyznać, że to robi robotę. <laughs> Jesteśmy właśnie przy jednym z dziesiątek cmentarzy rozsianych po całym Sarajewie. W czasach wojny między 92 a 95 roku nie było gdzie chować już zabitych i wiele różnych miejsc, parków, skwerów, ale również miejsc, kiedy zaledwie 8 lat wcześniej odbywały się w Sarajewie Igrzyska Olimpijskie. Tam chowano ludzi, w ten sposób powstawały cmentarze. Ten akurat jest typowo muzułmański, wygląda naprawdę niesamowicie. I jeżeli byśmy tam weszli i dokładnie się przyjrzeli nagrobkom, to właśnie większość z nich powstała w latach między 92 a 95 rokiem. Jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, Sarajewo jest położone w głębokiej dolinie, otoczone ze wszystkich stron wysokimi szczytami. Pod względami turystycznymi jest to naprawdę przepięknie położone miasto, zwłaszcza ze swoją niską zabudową. Jednak w czasach wojny niestety miasto to miało najgorszą z możliwych pozycji, kiedy to przez 3 lata było oblężone, cały czas musiało się bronić. Wszystkie pobliskie wzgórza były idealnymi miejscami dla snajperów, którzy co rusz ostrzeliwali miasto.
Jest niesamowita. Zobaczcie, że każdy zaparkowany samochód ma koła skręcone w stronę ściany. Po co? No a po to, że w razie jakby miał zjechać, to nie zjedzie. Na prostych kołach by pojechał prosto. A tak, że ma skręcone koła tu akurat na tej uliczce w lewo, bo w tą stronę <laughs> jest przechył, to zatrzymałby się na pierwszej ścianie od razu. <laughs> Także taki patent. A stromizna tu jest taka, że mnie kolano już boli od schodzenia. <laughs> Znajduję się właśnie przy moście łacińskim. Most ten być może jest całkiem niepozorny, choć jest bardzo stary, ponieważ wybudowali go Turcy jeszcze za panowania Imperium Osmańskiego. Jednak most ten stał się bardzo ważnym historycznie miejscem z tego względu, że miało tutaj miejsce pewne zdarzenie, które odmieniło oblicze całego świata, a na pewno Europy. 28 czerwca roku 1914 na rogu budynku, w którym dzisiaj mieści się muzeum, stał pewien 18-letni chłopak. Było po godzinie 10 rano, kiedy na most wjechał następca tronu wraz ze swoją małżonką. Most ten był zwykłą przeprawą poprzez rzeką Milicą, nad którą właśnie on się znajduje. Jednak to, co się wydarzyło chwilę potem, odmieniło losy całej Europy. Młody chłopak zastrzelił bowiem następcę tronu wraz z jego żoną. Wydarzenie to bezpośrednio przyczyniło się do wybuchu I wojny światowej. Mówiąc bezpośrednio, mam na myśli to, że śmierć Ferdynanda spowodowała serię wydarzeń, przez które właśnie wybuchła pierwsza wojna światowa. Jednak gdyby nie to wydarzenie, to być może Polska nie powróciłaby na mapę, bo nie byłoby takiej okazji. Cóż, dzisiaj ponownie jest to tylko zwykły most, którym przekracza się z jednej strony miasta na drugą.
Are we going for raki or beer?
Beer.
I prefer stand.
Your blog is in Polish or Oh, okay.
Polish. Moi drodzy, zaczynamy Sylwestra. Sam nie jestem. Guys, say hello.
Hello.
Hello. Tak więc, kto pomyślał, że wyląduje w Bośni na Sylwestra? <laughs>
Z Mołdawianinem.
I? <laughs> I resztą.
Z Ukraińcem i Holendrem.
No.
YouTube video.
Yo!
Hitler kaput,
<laughs> No. Także Anna jeszcze do nas dołączyła. Jesteśmy w komplecie.
Jak się miewa państwo? Spodziewam się bardzo dobrze. Teraz świętujemy nowy rok, który jest teraz? 2000...
2023.
O kurwa.
<laughs> Już.
Jestem stary bardzo.
Ile ty masz lat?
Dobra. 32.
No, 30. Starzejemy się podobnie.
Niestety.
Guys?
Like two more beers.
Oh, wow. Oh. <laughs> Hi.
Hello.
<laughs>
Hi. Only hi. You should say some nice, nice, nice story about from your life.
What should I say? Of my life.
How do you like Sarajevo? It's your first time here.
I love it. Yeah. And I love it.
Yeah.
I've been here for like 4 hours now, and it's really, really pretty.
Ja
<laughs>
Pretty cold. <laughs>
Yeah. Well, actually, it's super warm, like comparing to other.
No, it's similar like in Austria. No.
Yeah.
To jesteśmy! Filipie! Bye!
Drugarice i drugovi! Dame i gospodo! Señoras, señores! Ladies and gentlemen, girls and boys, make some noise! Ajmo Sarajevo!
I'm from Bosnia, take me to America. I really want to see Statue of Liberty. I can no longer wait, take me to United States, take me to Golden Gate. I will assimilate.
The grass is always greener in neighbor's courtyard. I wish to leave this nightmare, go to the promised land. Please take me to your leader. I want my green card. I want to fly over like a rocket from the Balkans.
I want to start all over and turn a new page. Forget this dreadful story, escape the Stone Age. Waiting for a chance to get out of the cage. I feel like a slave on a minimum wage. I'm from Bosnia, take me to America.
Je Bosna samo država za rođaka i da smo na vrhu liste po odlivu mozaka. Opet Iran pravi nuklearne bombe, žvaka čisti zube, ali izvaljuje plombe. Što je babi milo, to joj se i snilo. Kažu na Jamajci gandžu prodaju na kilo. Nemoj vode vruć, kod nas propuh ubija.
Right, 10 seconds almost.
Šta ima Rajbosa?
I forgot the name. <laughs> What was the name?
Rozumiete? Rozumiete?
Abandoned hospital!
Ja sam Sarajevija.
Ajde, Sarajevija,
Let's go!
Ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Hey. Hey. Hey.
Do you know where we need to go?
Yes. I have maps. We have on.
Overall, it's an Islamic country, like the biggest religion.
Hey. Dobry wieczór.
Evening.
Hi.
Hey.
A što je to za budynek?
Can we like go in? Can we like go inside?
I want to go inside.
Let's go.
Ah, I forget it's your. <laughs> Okay, come in.
Let's go.
Co? We are lucky, he's fuck about us.
He doesn't give a fuck, yeah. I think this must be open for the public otherwise.
Hey. No, generally this is not normally this gate is closed.
Oh.
I climb up over a wall.
Oh, really?
<laughs> Hey.
Okay, yeah, we can just walk inside, I think.
Yeah, you can. We can. Ooh.
I don't think we'll be stopped.
Nie, on. No. <laughs>
Watch out, there's
Let's come inside. Anybody has any light? <laughs>
Yeah, maybe we need some
I have light.
Oh, Because I have camera and beer, so
flashlight.
Yeah.
no third hand.
<laughs> Oh my god.
Okay, this is pretty.
Is it gonna crumble down on us?
<laughs>
The guy is coming here with rifle.
Yeah?
Okay, let's walk further then.
Rifle?
Rifle.
Oh, you guys, that is creepy.